No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Lecimy sobie na piękne poletko. No piękne. Warunki są tutaj naprawdę bardzo ciężkie do chodzenia, bym powiedział. Pogoda jest fajna, wszystko się składa do kupy. Miejsce też jest bardzo ciekawe z tego względu, że tutaj, moi drodzy, kawałek za tym budynkiem, za mną, był sobie kiedyś sklep w okresie międzywojennym, a jeszcze wcześniej, dwieście lat temu, na mapach wschodniej Galicji wyhaczyłem, że był, była tutaj gmina, a obecnie gmina znajduje się o tam, gdzie ten biały budynek nad moim palcem. Tam się właśnie znajduje obecnie gmina. Także to miejsce tutaj naprawdę może być ciekawe, na pewno jest ciekawe. A ile będzie tutaj fantów, no to zobaczymy. Trzymajcie kciuki, ja Wam życzę miłego oglądania i do pierwszego dołka. Pamiętajcie jeszcze łapeczka w górę, jak możecie, subskrypcja z dzwoneczkiem powiadomień. No i lecimy. Warunki, tak jak Wam mówiłem, no nie są najwspanialsze na chodzenie z wykrywaczem. Trzeba troszeczkę jednak wyżej tutaj machać. Natomiast mamy pierwszy namierzony sygnał, ale i tak jestem zły, bo kurczę zapomniałem pinpointera. No cóż, no zdarza się, trzeba sobie jakoś radzić. Fajny, obiecujący sygnał trzydzieści pięć. Bardzo płytko. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Wykopane na pewno, no i teraz trzeba będzie się bawić. Będę Wam dzisiaj ucinać takie fragmenty, no bo czasami naprawdę się tutaj będę musiał e, dłużej nagrzebać w tym. Ale mamy pierwszy dołeczek i mamy naparstek. Super, mamy naparstunio cały, praktycznie niezgnieciony, jak na pierwszy dołeczek. Bardzo fajnie ogólnie. To jest mój trzeci naparstek w życiu dopiero. Trzeci albo czwarty maksymalnie. Bardzo mało takich rzeczy znajduję ogólnie. No i jest naparsteczek. Cóż więcej mogę powiedzieć. Naparstek to naparstek, no nie? No ale super, jak na pierwszy dołek, to elegancko. Patrzcie, tutaj był naparstek, a tutaj jest ogromny sygnał na pięćdziesiąt. czterdzieści osiem, pięćdziesiąt. No co my tutaj możemy mieć? Jakiś duży kolor na sto procent. Na pewno nie złom. Zbyt pięknie bije. O ja pierdzielę, <laughs> ja pitole, moi drodzy. Jeśli to jest moneta, to będzie hit. O kurde. Ja pierdzielę. Nie. <laughs> To nie moneta, co to jest? Kurczę, tak fajnie wyglądało. Wielkością, nie wiem, jak na przykład sześć, kraj, sześć krajcarów. No może bardziej trzy, no tak czy siak, no to jak leżało tak w ziemi, no fajnie wyglądało, obiecująco. A teraz? No to nie wiem, no ale to nie jest nic interesującego zbytnio.
No powiem wam, że tutaj chwilę już chodzę, ale bardzo, bardzo lipa. Być może ze względu na te właśnie warunki. No tutaj jednak trzeba wysoko machać wykrywaczem, miejscami te tyczki są twarde, więc to się obija i tak dalej. No ciężko, ale za to to pole, tam jak są te silosy, te budynki na prawo i za tymi budynkami tam, gdzie wskazuję palcem, jest takie piękne poletko. Dzwoniłem do właściciela, bo myślałem, że jest posiane, ale ono jest tylko gotowe do posiania i jeszcze mogę tam iść, a więc jest piękny dywanik. I chyba właśnie tam będę szedł. Czasami na wykopkach można niezłego szału dostać, może nie szału, ale takiej <laughs> chwilowej ekscytacji z tego względu, że zobaczcie na to kółko. Ono jak sobie wyszło z ziemi, to raz udało mi się wykopać e, pięć czy dziesięć rubli, czy dwadzieścia? No srebrna, duża moneta, nie pamiętam już nominału. I to właśnie wyglądało bardzo podobnie, ale niestety, no nie wiem co to jest, jakieś kółko po prostu. Nic na tym nie ma. No dobra, jak widzicie, udało mi się znaleźć pierwszą monetkę dziś. Pierwszą monetką okaże się pewnie boratynka. Najprawdopodobniej. W rzeczy samej, moi drodzy, jest boratynka złochana, bo złochana, ale w miarę czytelna. Zaczyna się tutaj dużo dziać. Kolejny sygnał. czterdzieści dwa, bardzo ładny. Oby nie aluminium. Ładny sygnał. Ładny sygnał, tylko na co? Mamy coś tutaj. Ale co to jest? Jakieś dziadostwo, moi drodzy. Króciutki monetkowy sygnał. trzydzieści cztery. Bardzo fajny sygnał jest. No i moniaka mamy. Mamy moniaczka drugiego. Dzisiaj moniaczka mamy. Malutkiego, okrągłego. Szeląga Jana Kazimierza. No pewnie, że tak. Popatrzcie tylko, moi drodzy, jaki piękny dywanik. Doszedłem na to pole i <laughs> aż się chce chodzić. Kurczę, nie wiem, czy ja dzisiaj wrócę stąd, nawet jak będzie licho szło. No patrzcie, coś przepięknego, naprawdę takie pole gotowe do e, posiania to jest chyba idealne po prostu. Lecimy. Obiecujący pierwszy sygnał na tym polu. czterdzieści siedem, pięćdziesiąt, bardzo głęboko. A więc sprawdźmy, o jak miło się kopie. Ja pierdzielę. Chyba jeszcze w dołku. Oby to nie była jakaś puszka albo coś w tym stylu.
No czterdzieści sześć, ale dzwoni. Jest moniak, jest moniak, wyskoczył moniaczek, okrąglaczek, P R L-aczek, bo aluminium widzę, no pewnie, że tak, złotówa, patrzcie. Złotóweczka, moi drodzy, P R L. Może pozdrowimy rocznik, dawno nie, nie pozdrawialiśmy żadnego rocznika. siedemdziesiąty czwarty. Fajny rocznik, pozdrawiam was wszystkich z tego właśnie rocznika, z tej daty. I zaczynamy na tym polu złotóweczką. Długo nic, ale tu jest fajny sygnał. Chociaż jakoś tak mi żelazem zalatuje, ale zobaczcie w ogóle, co to za ciekawe miejsce jest. Tam mamy cmentarz, moi drodzy, dokładnie tam. I to jest cmentarz, moi drodzy, z trzynastego wieku, bo tam, no gdzieś tam jest kościół. I ta wieś właśnie ma siedemset lat minimum historii. Także wyobrażacie sobie, w jak ciekawym miejscu jest mi dane poszukiwać. Gdzie ten sygnał? Tutaj coś drobnego, a obok chyba jest żelazo. Dobra, coś wykopane. Patrzymy. No niestety, tak jak wam mówiłem i się spodziewałem, tylko podkładka żelazna, okrągła, dlatego ładny sygnał był na kolor, ale gdzieś jednak już człowiek się przyzwyczaił do tych dźwięków i odróżnia, że tym żelazem zalatywało, mimo że feroczek nie wskazywał na to. Niestety ogromnym minusem tego miejsca jest to, że jest bardzo przeszukane przez kogoś, nie wiem kiedy, ale naprawdę tu kolorów jest po prostu za mało. Jest dużo za mało tych kolorów, żeby mogło być to kiedyś pole nieprzeszukiwane. Co wam chciałem powiedzieć? No słuchajcie, właśnie przychodziła taka pewna pani, którą znam i jeśli za, <laughs> za około trzydzieści do trzydzieści, jeśli do trzydziestu minut nie przyjedzie policja, to się bardzo zdziwię. Tak szczerze wam powiem. Ale co? Wracamy do sygnału, no taki kiepskawy, dwadzieścia siedem trzydzieści siedem. Więc raczej, o właśnie, taki, taki nawet pod żelazo podchodzi sygnalik. Teraz sprawdźmy, kurczę, że, że też nie wziąłem tego pinpointera, to jestem zły bardzo. No ale trzeba sobie jakoś radzić. Mamy tutaj dupkę, kawałek łuski. Kawałek łuseczki. Kolejna ołowiana kulka. Zobaczcie, jak już blisko jestem tutaj tego cmentarza. Tutaj ludzie zawsze stali, przyjeżdżają, wyrzucają na pewno jakieś śmieci, więc po prostu jest tych kolorów tutaj za mało. Na razie chodzę z wyciętym żelazem i pokażę wam, jaka jest ogólnie cisza. A później wam przejdę na pełną skalę i pokażę, ile jest tutaj sygnałów na małe żelastwo.
Zobaczcie, cisza. Cichutko. Pięknie wykrywacz chodzi, tylko sygnałów żadnych nie ma, a teraz jesteśmy na pełnej skali. No takie miejsce trafiłem, że i tak tych sygnałów nie ma za dużo. Jakieś drobne popierdywania, a drobne żelastwo, jakieś gwózdki, nie gwózdki. O, takie właśnie drobniutkie trzy cztery sygnał I D. Może pochodzę teraz pełnej skali. Ło, sygnał dzwon trzydzieści dziewięć, kopnijmy go razem. I co my tutaj możemy mieć? Polmoska, moi drodzy, polmoska. No i tak to właśnie tutaj wygląda. Mało sygnałów kolorowych, dużo żelastwa. Dużo więcej niż akurat na tym urywku filmu, bo no pole jest duże jednak, więc sporo tutaj chodzę. I tego żelastwa jest tutaj multum. Drodzy widzowie, szukacie sprzętu do poszukiwań, profesjonalnej obsługi? Sklep Zwiadowcy Historii oferuje Wam wszystko to, czego potrzebuje każdy poszukiwacz i nie tylko. Dodatkowo, wpisując w komentarzu do zamówienia Profesor Detektorysta, dostaniecie przeróżne, całkowicie darmowe gadżety do zamówienia. Promocja dotyczy tylko sklepu internetowego. Zapraszam do zapoznania się z ofertą, link macie w opisie tego filmu. A teraz wracamy do odcinka. Takie żelastwo teraz dziwne. Potopione jakieś. No dobra, moi drodzy, mamy jakiś fajniejszy sygnalik właśnie wykopany i jakąś fajniejszą rzecz i będzie to chyba koninka. Chyba na pewno, super. Ładny był kolorek. Powiem wam, naprawdę nie będę wam zdradzać na razie szczegółów, dopóki się nic takiego nie stało, ale powiem wam, że ludzie są tak spierdoleni do końca, że wybaczcie za słownictwo, ale inaczej się po prostu nazwać tego nie da. Facet ma obok pole, przyszedł specjalnie z wiaderkiem na pole, którym sadził rzepak, żeby sobie zobaczyć, co ja tutaj robię i nagrywać mnie. <laughs> Mogę wam tylko powiedzieć, że to jest po prostu, no cała rodzinka po prostu mundurowa, że tak powiem delikatnie. Naprawdę, jacy ludzie są dziwni, zjebani, to jest po prostu szok. A my mamy koninkę. Musiałem się wyżalić, no bo wiecie jak to jest, no kurde, no człowieka to wkurza po prostu. Zamiast przyjść normalnie pogadać, prawie że sąsiad, no to, no to jakieś podchody durne. No ale nic tam. Mamy koninkę, tak to właśnie wygląda, super. Jakiś fajniejszy kolorowy sygnał właśnie wykopany. Blisko, już coraz bliżej, bliżej cmentarza. Jak widzicie, robię sobie teraz e, takie paski wszerz. Zawsze chodzę wszerz, a nie wzdłuż pola. I jestem już tak blisko tutaj. No zobaczymy, co będzie tam najbliżej. Kolejny bardzo fajny sygnał. Bardzo delikatne, czterdzieści, czterdzieści siedem, bardzo głęboko. Pokazuje wykrywacz. I co tam głęboko mamy? Wykopane.
No, coś drobnego, bo tak fajnie sobie popiskuje. Przyjemnie. Mamy coś tutaj. Ale co to? Powiem wam, że nie wiem jeszcze. Aha, dobra, chyba widzę. Blaszka, patrzcie. No powiem wam, że naprawdę wkurzyłem się i to niesamowicie. Nie będę już bardziej zemścić, wybaczcie mi tamto. Kawałek pierścienia wiodącego do tego taki ładny sygnał mimo takiej drobnej pierdółki. No i mamy kolejną kuleczkę. Jak na razie bardzo słabo, ale mam towarzystwo teraz na wykopkach.
Cześć widzowie.
No, przyszedł mój brat, brat Jasiek. Znowu popatrzeć sobie, jak to wygląda. Może złapie bakcyla i też kiedyś będzie chodzić, czemu by nie, prawda? No. No i mamy pieniądza, moi drodzy, malutkiego. Po naprawdę kilku kulkach z rzędu i praktycznie niczym innym mamy jakiegoś małego pieniądza. Bardzo mały, nawet jak na boratynkę, aczkolwiek chyba miedziany. No jakby to było sreberko, no to jeszcze by można było powiedzieć, że coś ciekawego, jakiś denar średniowieczny czy coś. A tak, to raczej chyba boratynka jednak. Monetka zielona, patynka jest, ale, no ale nic na niej nie ma więcej, więc nieidentyfikowalna monetka po prostu. No patrzcie, drodzy widzowie, patrzcie się teraz na to. Już bliżej praktycznie się nie da. Postanowiłem zrobić ten pasek tutaj zaraz przy drodze, licząc na więcej sygnałów i faktycznie jest ich więcej. Dopiero zaczynam i myślałem, że będzie obrączka, ale niestety to jest aluminium, więc raczej obrączką to nie jest. No nie kojarzę, żeby ktoś nosił aluminiowe obrączki. A, szkoda, szkoda. No nie wiem, czy, czy to kiedyś było obrączką, czy nie. Nie mam pojęcia, naprawdę. Bo też nie wygląda jak ten, ten Menel Ring z jakichś butelek czy coś takiego. Absolutnie nie. Kształt ma zupełnie obrączki. No ale jest to na sto procent aluminium, bo nawet tego na palcu nie czuć. No szkoda. Szkoda, a już przez chwilę było cieplutko, bo to fajnie w okrągłej bryłce się uchowało taki rancik. No, ciekawe przeżycie, ale raczej chyba, chyba śmieć tylko. No, moi drodzy, cieszymy się z Jaśkiem tutaj niezmiernie, bo jest w końcu coś. No, jakie by nie było, to jest guziczek chociaż. Kurczę, no tak jest, że na tych najfajniejszych miejscach zazwyczaj jest najgorzej u mnie. Są po prostu przeszukane. Od wielu lat były przeszukiwane. I teraz to nawet bym powiedział, że na to chłopki mi nie zostały. No, mamy jakiś taki guziczek. Ni to arseniak, ni to co. Taki śliski, badziewny. No jakiś tam fancik jest i zaraz wracam chyba na to poprzednie pole.
No dobrze, moi drodzy, witam Was jeszcze na podsumowaniu. Tak się ono prezentuje. No szału dzisiaj nie zrobiłem, to prawda. Natomiast i tak fajny wypad uważam. Trzy monetki, cztery monetki, przepraszam, trzy boratynki, jeden P R L, złotówa, jest koninka, jest naparstunio i jest, no, to coś aluminiowe, na pewno nie obrączka, niestety. No, tak się, także tak to właśnie dzisiaj wygląda, tyle znalazłem. Ja jestem zadowolony, fajnie się pochodziło. Miejscówkę uważam za zamkniętą, tą koło cmentarza to pole. No niestety, ktoś mnie kiedyś uprzedził, nic tam już pra- praktycznie nie ma. Być może kiedyś z braku laku, ale mam inne miejsca, więc raczej tam się skupię w innych miejscówkach. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, no to wiecie, co macie ro- zrobić. Łapeczka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem powiadomień. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!